Jeśli kiedykolwiek przez chwilę zainteresowała Cię technologia wirtualnej lub rozszerzonej rzeczywistości, poświęć mi kilkanaście sekund i zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Wraz z kilkoma innymi podmiotami zaangażowanymi w rozwój wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości mieliśmy okazję wziąć udział w przygotowywaniu pewnego bardzo zaawansowanego raportu, który pokazuje stan wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości na dzień dzisiejszy wraz z prognozami na przyszłość. Opowiadamy tam o niezwykle ciekawych wdrożeniach, takich jak nasze, dla dużych spółek państwowych oraz dla różnych innych prywatnych podmiotów. Jednak w raporcie znajdziesz wszystko, co powinieneś wiedzieć na temat aktualnego rozwoju i sytuacji branży wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Zapoznaj się z nim już teraz. Dzięki, do zobaczenia.